Gość Radia Jard.
Na Chorten Arenie przy ulicy Słonecznej powstanie Galeria Białostockiego Sportu. Będzie to nowy oddział Muzeum Wojska w Białymstoku. Instytucja już rozpoczęła zbiórkę eksponatów, a te tak naprawdę może przynieść każdy z nas. O tym porozmawiam z gościem Radia Jard, Marcinem Kozińskim, kustoszem Muzeum Wojska. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
W Białymstoku chyba brakowało takiego miejsca jak Galeria Białostockiego Sportu, a przecież mamy się czym pochwalić, mamy dużo tych sukcesów. No tutaj od razu mi na myśl przychodzi Jagiellonia Białystok. Pan jest kibicem Jagiellonii?
Oczywiście. Często w takich sytuacjach ludzie odpytują mnie ze składu, więc mogę podać, nie ma problemu. Natomiast, żeby już nie przedłużać, pewnie, że jestem kibicem, pewnie, że rozumiem te emocje związane z Jagiellonią. Jagiellonia jest no, chyba najbardziej rozpoznawalnym teraz klubem i w Polsce, a na pewno w regionie. I zawsze tak było, więc no super, że akurat żyjemy w takich złotych czasach Jagiellonii, że możemy śledzić te wszystkie wyniki i osiągnięcia na żywo. Więc to jest na pewno fantastyczne, ale Galeria Białostockiego Sportu będzie opowiadała również historię wszystkich pozostałych sportowców, bo w ostatnich latach mamy się czym pochwalić i ta historia białostockiego sportu ma całkiem nowe rozdziały. Pomysł Galerii Białostockiego Sportu powstał już kilka lat temu, a mówiąc kilka, mam na myśli bliżej 10 niż dwóch, więc wiadomo, że wiele nowych historii się pojawiło.
A czy to mieszkańcy zgłaszali potrzebę, że takiego miejsca właśnie brakowało u nas?
Tak, mieszkańcy, kibice, sportowcy, więc to było takie ogólne pragnienie ludzi wszystkich tutaj związane ze sportem w Białymstoku. I jest to zrozumiałe, ponieważ sport generuje te emocje, sport towarzyszy każdemu z nas, czy to w formie wyczynowej, czy rekreacyjnej, czy również po to, żeby poprawić kondycję, sylwetkę i swoje zdrowie. Więc na pewno w tej czy innej postaci sport jest bliski każdemu.
To jakie jeszcze dyscypliny sportowe w założeniu będą prezentowane?
Chciałem powiedzieć, że wszyscy, ale pewnie <laughs> wszystkich się nie uda. Będą dyscypliny olimpijskie, ponieważ Białystok słynie również ze swoich olimpijczyków. W ostatnich latach pewnie to jest pan Wojciech Nowicki, czy pani... Zapomniałem, ale zaraz sobie przypomnę, czy pani Kamila Lićwinko na przykład.
Mhm.
Ale też byli to mistrzowie, którzy zdobywali i reprezentowali Białystok i Polskę również w latach poprzednich. Często się pojawia pytanie, dlaczego Muzeum Wojska akurat będzie się zajmowało tym tematem. Myślę, że również dlatego, że w okresie międzywojennym działały wojskowe kluby sportowe. Tu w Białymstoku WKS 42 Pułku Piechoty. I sportowcy wywodzący się z tych wojskowych klubów sportowych w liczbie 200 reprezentowali Polaków na Polskę na Olimpiadzie, a 10 z nich zdobyło medale. Także te tradycje są dosyć bogate, one sięgają 100 lat wstecz i mamy z czego czerpać.
Buty od mistrza olimpijskiego w rzucie młotem Wojciecha Nowickiego to pierwsza pamiątka, która trafiła, prawda?
Tak, to jest pierwsza pamiątka, ale mam nadzieję, że od pana Wojciecha Nowickiego to nie jest jedyna pamiątka. Już jesteśmy umówieni teraz 7 marca na kolejną rozmowę i na spotkanie, tak żeby tą kolekcję uzupełnić. Pomysł na Galerię Białostockiego Sportu jest taki, że jest wielka część poświęcona Jagiellonii Białystok, Ale też jest wielka część poświęcona innym sportowcom. Chcemy przygotować galerię sław białostockiego sportu, w której znajdą się postacie z ostatnich 100 lat. No i oczywiście jedną z takich postaci jest pan Wojciech Nowicki. Więc same buty są super, są bardzo fajne, <laughs> natomiast to jest jeszcze trochę za mało.
A czy ktoś jeszcze przyniósł jakieś pamiątki?
Oczywiście jesteśmy pomawiani już ze sportowcami. W przyszłym tygodniu mamy spotkanie z panią Asią Szeszką, legendą AZS-u Białystok Podlaskiej, tutaj siatkówki. Jesteśmy umówieni również z panem Dariuszem Snarskim, bokserem i olimpijczykiem. Więc pojawiają się sportowcy, zwrócili się do nas również i przynieśli swoje pamiątki dzieci działaczy sportowych. Na przykład mamy pamiątki po panu Tomkielu i fantastyczne fotografie, który był jednym z budowniczych hali Włókniarza tutaj w Białymstoku i był jednym z działaczy sportowych właśnie klubu Włókniarz. Więc mamy zdjęcia na przykład koszykarek, siatkarek, drużyn piłkarskich z zawodów lekkoatletycznych. Więc powoli ta kolekcja rośnie. To jest oczywiście początek. No ale mamy nadzieję, że z każdym dniem i z każdym spotkaniem, i z każdą rozmową, i z każdym takim apelem jak dzisiaj, tych pamiątek będzie przybywało.
Być może każdy z nas ma w domu coś, co, że tak powiem, może się przydać, gdyby właśnie mógł nam pan przybliżyć, czego właściwie szukacie tak konkretniej.
Szukamy dokumentów, fotografii, pamiątek sportowych. Jeżeli ktoś ma bilet z meczu, chętnie go przyjmiemy. <laughs> Jeżeli ktoś ma koszulkę piłkarską, również chętnie ją przyjmiemy. Są to wszystkie przedmioty związane z białostockim sportem. To podkreślam ten przymiotnik białostocki, ponieważ chcemy ograniczyć się tutaj do naszego miasta. Nie będziemy opowiadać historii regionu, ale konkretnie Białegostoku, tej sportowej historii. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy to jest na pewno pamiątka sportowa, czy to jest pamiątka, która się przyda, czy to jest pamiątka, którą będziemy chcieli w przyszłości wykorzystywać, czy na wystawie stałej, czy na wystawie czasowej, zawsze się może do nas zgłosić i wspólnie to ocenimy. Więc to jest też taki apel, że proszę się nie ograniczać. <laughs> Pomożemy Państwu ocenić, czy to, co do nas przyniesiecie, nadaje się, czy się nie nadaje.
Gdzie można się zgłaszać z tymi pamiątkami?
Zapraszamy na razie do siedziby głównej Muzeum Wojska w Białymstoku przy ulicy Tylińskiego 7. Mamy też stronę internetową Galeria Białostockiego Sportu, która jest podpięta pod stronę muzeum. Tam znajduje się również formularz kontaktowy, gdzie kilkoma kliknięciami na pewno pomoże Państwu w łatwiejszym kontakcie z muzeum.
A tak jeszcze w założeniu, jak państwo myślicie, na ile tych eksponatów starczy przestrzeń na Chorten Arenie?
Na ile eksponatów ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Najpierw sami sobie założyliśmy taki deadline, żeby do końca roku pozbierać po prostu wszystkie możliwe eksponaty, które ludzie będą chcieli nam przekazać.
Mhm.
Wtedy będziemy znali ich ilość i wtedy będzie już łatwiej projektować na przykład gabloty pod konkretne eksponaty. Mamy pomysł, jak one miałyby wyglądać, natomiast chcielibyśmy wiedzieć, co to konkretnie jest, jakie ma wymiary, w którym miejscu to położyć.
Czyli do końca roku zbieracie państwo eksponaty, to w takim razie kiedy planujecie otwarcie tego oddziału?
A otwarcie oddziału jest planowane na rok 2028. Wydaje mi się, że dla wielu z Państwa i dla wielu słuchaczy jest to perspektywa być może odległa, ale niestety ten proces trwa. W tej chwili na W siedzibie przyszłego muzeum nie ma nic, <laughs> są tylko plany i my chcemy te plany zrealizować.
No tak, ale żeby powstało coś wielkiego, no to jednak ten czas jest potrzebny.
Tak, tym bardziej, że to jest bardzo różna praca. Z jednej strony trzeba przygotować wszystkie dokumenty tak, żeby każdy przedmiot przekazany do muzeum jest przekazywany na podstawie umowy darowizny. Każdy ofiarodawca dostaje informację, co się z tym przedmiotem dzieje, że jest wpisany do inwentarza, dlaczego warto zwykły przedmiot z domowej szuflady zamienić w eksponat. Jak powstają wystawy z tych eksponatów, więc to jest wszystko. Chcemy być bardzo transparentni, chcemy o wszystkim szczerze opowiadać i chcemy, żeby Państwo byli współautorami tego miejsca i tej wystawy.
No właśnie, myślę, że to jest wspaniałe, że tak naprawdę każdy z nas może tę cegiełkę do powstania Białostockiej Galerii Sportu dołożyć. Dziękuję panu bardzo za dzisiejszą wizytę w naszym studiu.
Dziękuję ślicznie.
Naszym gościem był Marcin Koziński, kustosz Muzeum Wojska w Białymstoku.
Dziękuję, pozdrawiam.
Gość Radia Jard.